Będziemy radzić na bardzo rzadki temat,
Bardzo rzadki temat.
ale spotykający wszystkie żywe istoty.
Wszystkie żywe istoty, wtedy, kiedy się biega do toalety, biega, ale psy nie biegają do toalety, koty biegają do kuwety, kiedy mają biegunkę. I od tego zaczniemy.
3, 4.
3, 4. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska Zwierzę Ci się w poradniku.
I będziemy dzisiaj radzić.
Będziemy dzisiaj radzić, ale zanim poradzimy, jeżeli Państwo jeszcze nas nie subskrybujecie, to zachęcamy do tego bardzo. A dziękujemy wszystkim tym, którzy to robią.
No i bardzo dziękujemy patronom, bo dzięki Wam, kochani patroni, ruszymy się z kanapy, z krzesła, z fotela i ruszymy w świat i pokażemy Wam plenerowe spotkania, filmiki już z aktorami, z prawdziwymi zwierzęcymi.
I to już nie być <laughs> może, tylko na serio, dlatego że w najbliższym czasie wybieramy się w piękne miejsca.
Tak, w najbliższym czasie mamy dwie piękne wycieczki, na razie zostaną tajemnicą, a będą bardzo ciekawe. No i przechodzimy do radzenia.
Będziemy radzić na bardzo rzadki temat,
Bardzo rzadki temat.
ale spotykający wszystkie żywe istoty.
Wszystkie żywe istoty, wtedy, kiedy się biega do toalety, biega, ale psy nie biegają do toalety, koty biegają do kuwety, kiedy mają biegunkę. I od tego zaczniemy. Biegunka, proszę Państwa, jest wtedy, kiedy się biega co chwilę. A wtedy, kiedy jest rozwolnienie jednorazowe, po prostu to, co wylatuje z kota czy psa, jest rzadkie i to jest jednorazowo, to nie jest biegunka.
Jest rzadkie.
To jest po prostu rzadka kupa, mówiąc najprościej. I to się może zdarzyć każdemu, czy to opiekun psa, czy kota, czy pies, czy kot. Od czasu do czasu bywa tak, że zjemy coś, co nasz przewód pokarmowy powie, nie podoba mi się to, chcę się tego szybko pozbyć. Pozbywa się i sprawa załatwiona. I nic się nie dzieje. Natomiast jeżeli coś takiego dzieje się, robi się z tego biegunka, czyli bardzo częste wypróżnienia, na rzadko wypróżnienia, to już jest biegunka i to może być początek choroby lub wręcz choroba. Biegunka może być objawem nie tylko chorób ze strony wyłącznie układu pokarmowego, bo może to być spowodowane innymi dodatkowymi dolegliwościami, na przykład, które też dotyczą, co prawda, przewodu pokarmowego, ale na przykład taka bardzo uporczywa biegunka przy zachowanym apetycie to jest zewnątrzwydzielnicza niewydolność trzustki.
Szóstki, tak jest.
I to jest dolegliwość, która najczęściej dotyka młode zwierzęta. To się zaczyna i stare, i młode, ale bardzo często młode zwierzęta. Takie zwierzę ma ogromny apetyt, Je bardzo dużo, tylko co zje
I ciągle wydala właściwie wodę.
i ciągle, znaczy nie, no i to co zje, no też, ale jest to cały czas tak, ale jest to bardzo dużo niestrawionych jest, no po prostu trzustka, jej funkcja zewnątrzwydzielnicza polega na tym, że ona wydziela enzymy trawienne, a jeśli to nie działa, to niestety nic dobrego z tego pokarmu.
No ale jest to tak wodnista. No, wszystko tak przelatuje tak naprawdę.
Tak, więc ja mówię o tym specjalnie dlatego, żebyście wiedzieli, że jeżeli wasz pies ma apetyt, humor, je strasznie dużo i ciągle ma biegunki, to ewidentnie będzie to zewnątrzwydzielnicza niewydolność trzustki i trzeba iść od razu do lekarza i trzeba podawać najczęściej już przez całe życie enzymy trzustkowe. Nie jest to żadna... Znaczy cudownie to działa, tylko jest taki warunek. Podajemy te enzymy trzustkowe w postaci leków, bo tych leków jest wybór, do każdego jedzenia. Nawet jak chcemy dać psu jeden herbatniczek, to on musi ten lek przyjąć, bo inaczej natychmiast to z niego wyleci. Po prostu tabletki, kiedyś podawało się mieloną trzustkę zwierząt rzeźnych, bo nie było tabletek w dawnych czasach przy tej dolegliwości. Nawet mam takie stare poradniki weterynaryjne i to pomagało.
No tak. Ale teraz już to jest chemiczne.
A teraz już to jest dostępne w postaci leków, w postaci tabletek i te tabletki spełniają tę rolę, której nie spełnia trzustka.
Przy czym jeszcze trzeba dodać, że tabletki, bo nie każdy pies czy kot będzie chciał zjeść tabletkę, nie każdy będzie umiał podać, ale te tabletki,
Można to sproszkować i pomieszać z jedzeniem.
więc właśnie, są też kapsułki z granulatem, które, ten granulat nie ma smaku ani zapachu i zwierzę to po prostu zje nieświadome zupełnie.
Tak, tak. Znaczy dobrać i to można podawać w trakcie jedzenia właśnie
Do każdego posiłku.
do każdego posiłku. Do każdego posiłku. To jest to. Natomiast jeżeli zdarzy się waszemu zwierzęciu biegunka, zwierzęciu zdrowemu, które były do tej pory zdrowe, jesteście na wakacjach, pies dostał biegunki, jest z wami, nie ma nigdzie gabinetu weterynaryjnego, jesteście sami. Co najpierw musimy zrobić?
Ja pamiętam z dzieciństwa twoje opisówki rozmaite, najprostszą metodę. Marchwiankę podać.
Nie, najpierw to głodówka.
No dobrze, w pierwszej kolejności.
<laughs> Znaczy Maria, tak, ale jeżeli są kłopoty ze strony przewodu pokarmowego i mówimy teraz o biegunce, to szlaban na miskę. Nie karmimy zwierzęcia, nawet jeśli ono chce. Pozwalamy Aby przewód pokarmowy odpoczął, bo znaczy, że coś mu zaszkodziło, coś tam jest nie tak, dokładanie mu, on i tak nie wykorzysta tego prawidłowo, więc woda, stoi miska z wodą, jedzenia nie ma. Możemy do picia podać, świetnie powiedziałaś,
Wodę z gotowanej marchwi, czyli marchwiankę.
bo co to jest marchwianka? Ludzie myślą, że marchwianka to jest po prostu taka papa z marchwi. Nie. Marchwianka to jest woda, w której długo gotowała się marchew. I ta woda, jako woda do picia, jest to naturalny, bardzo łagodny i bezpieczny środek powstrzymujący biegunki. Ja nie mówię, no nie wszystkie psy to lubią, ale większość to lubi, więc dobrze jest dać tą marchwiankę.
A przy okazji smaczny, bo słodki.
Ja nie mogę wymieniać tutaj nazw leków, które powinniśmy mieć ze sobą, jeżeli wyjeżdżamy na urlop. To jest lek, który jest bezrecepturowy, który można kupić w aptece. Zaczyna się na ni i potem jest fu, ale już dalej nie dokończę.
Tak. I tylko od razu powiem, że tabletki nie są na receptę, ale już zawiesina jest.
Tak, ale tabletki wystarczą.
W każdym razie tabletki w zupełności wystarczą.
Jak się ma tabletki, to jest bardzo dobry lek na właśnie takie incydenty gastryczne, jakie zdarzają się w czasie wakacji, ale pierwsza rzecz, nie karmimy, dopóki pozwólmy, żeby te jelita, żołądek odpoczęły chwileczkę. Jeżeli wszystko będzie dobrze, to następnego dnia jemy, ale też nie od razu dajemy jakieś jedzenie ciężkostrawne. Dajemy coś bardzo łagodnego. Może to być ryż właśnie z rozgotowaną marchwią, na przykład chudym białym serem, czy jakimś kawałkiem chudego indyka, czy chudej morskiej ryby, dobrze ugotowane. Coś takiego lekkostrawnego.
Opisujesz trochę zachowanie względem nawet dzieci, które mają biegunkę, ale i dorosłych ludzi.
Tak, no bo to są te same, bo to są te same reguły.
Coś leciutkiego i niegroźnego.
Tylko ludziom nie polecam zabijanych zwierząt do jedzenia, ale jeżeli chodzi o drapieżniki, takie jak psy czy koty, to zdecydowanie takie bardzo łagodne jedzenie.
No tak.
Akurat jeśli chodzi o koty, to jeżeli chodzi o ryż, to nie będzie chętnych. <laughs> Ale właśnie jako to pierwsze jedzenie można jakieś bardzo chude mięso ugotowane, czy chudą rybę ugotowaną morską podać jako pierwszy posiłek po biegunce. Pamiętajmy, czym się różni biegunka od rozwolnienia. Tam to jest jednorazowe, a biegunka to jest coś, co na jeden dzień, gdzie co chwilę, tak, co powoduje biegi.
To powoduje biegi.
Jeżeli jest to uporczywe, przy tym występują wymioty, to musimy zrezygnować z wakacyjnego wypoczynku, załadować psa do samochodu i pojechać do lekarza weterynarii.
To już poważna sprawa się robi.
Dlatego, że to już może grozić bardzo silnym odwodnieniem, jeżeli z jednej i z drugiej strony, prawda? To marchwianka tu nie pomoże, a tym bardziej, że jak psa mdli, to on nie będzie chciał, tak, czy i zmiotuje i nie będzie bardzo chciał pić tej marchwianki, więc tutaj już no, musimy pojechać do lekarza, ale taką zasadą, jeżeli są perturbacje żołądkowo-jelitowe, koniec z jedzeniem.
To i tak zmiotuje to, co wypije.
Nie podajemy wtedy jedzenia, dlatego że tylko możemy pogłębić tę dolegliwość, a to jedzenie i tak nie będzie dobrze wykorzystane, bo przewód pokarmowy jest chory i on nie jest w stanie rozłożyć tego prawidłowo i tylko możemy spotęgować ten objaw, tak, te objawy.
Objawy.
Więc jeżeli ktoś się domyślił, jaki lek zabrać na wakacje, żeby mieć, mam nadzieję, można go stosować u siebie, można go stosować u dziecka, można go stosować u psa, można go stosować u kota.
To jest tak popularny lek, że chyba tak. Można dodać
Tylko jeszcze raz przypominam, jeżeli tak się zdarzy, że biegunce towarzyszą wymioty i zwierzę wyraźnie źle się czuje, wtedy niczego nie stosować, tylko zawieźć nawet do drugiej, gdzieś daleko, ale zawieźć do lekarza.
do lekarza lecieć.
No chyba
Jeszcze, żeby tak bardziej uściślić, jakby komuś nie za mało informacji było, ten lek w tabletkach jest żółty.
jest żółty.
Tabletki są pięknie żółte i taką tabletkę, ponieważ ona jest pudrowa, to nie jest żadna kapsułka ani nic, można nawet rozpuścić w wodzie.
<laughs> Tak, ale każdy, kto będzie zainteresowany, niech zadzwoni do nas poza anteną.
O!
To wtedy oczywiście powiemy nazwę, ale no nie możemy jej powiedzieć, bo tak na domyślanie się to można zrobić więcej krzywdy niż pożytku.
Ale wystarczyło już informacji, mi się wydaje.
W każdym
Wszyscy, którzy mają dzieci, wiedzą, co to za lekarstwo, podejrzewam.
razie jest to przeciwbiegunkowy lek, nawet jak się idzie do apteki i poprosi
Znaczy przeciwzatruciowy, mi się wydaje.
przeciwbiegunkowy lek, więc no, biegunkowy infekcyjny, bo najczęściej też jest tak, bo ja nie mówię już, może wystąpić zatrucie chemiczne, bardzo groźne.
No wtedy nawet ten lek nie pomoże, tak.
Wtedy nie, więc takie, jeżeli są jakieś bakterie, które się zasiedliły, nasze jelitka zasiedliły i robią krzywdę, to związki furanowe, do których należy ten lek, doskonale sobie z nimi radzą i wtedy można go stosować. Ale warto porozmawiać ze swoim lekarzem prowadzącym, jak stosować, w jakiej ilości, bo zwierzęta są bardzo różnej wielkości. No i cóż, chyba wyczerpałyśmy ten rzadki temat.
Wyczerpałyśmy rzadki temat. Może w którymś z następnych poradników pojawi się odwrotność tego tematu, bo i tak się zdarza.
Bardzo, bardzo, bardzo warto i pojawi się, obiecujemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.